Hyundaiu Tuscon wygląda uruchamianie automatycznych wycieraczek. Jeszcze w tej chwili widzę. Jeszcze widzę, chociaż szyba już jest mokra i wyobrażam sobie, że w takiej sytuacji wycieraczki powinny zareagować. Teraz już jest bardzo mokra. Miałbym problem z przeczytaniem tablicy rejestracyjnej. Przypominam, dalej nie działa, dalej nie ściąga wody. W tej chwili już się robi naprawdę niebezpiecznie. Szczęśliwie nie ma dużego ruchu na autostradzie. No i co, doczekamy się, czy się nie doczekamy? To jest akurat loteria. O, brawo, udało się.